Chciałam podzielić się ze wszystkimi, jakie otrzymałam łaski od Matki Bożej. Pierwszy raz odmawiałam nowennę pompejańską rok temu, ucząc się różańca, którego nigdy wcześniej nie odmawiałam sama. Prosiłam Najświętszą Matkę Bożą o opiekę nad moją córką i wydaje mi się, że Maryja zajęła się moją 23-letnią córką, bo moje troski się zmniejszyły. Drugą nowennę zaczęłam w listopadzie z prośbą o uwolnienie mnie z alkoholu i już po kilku dniach nie miałam ochoty nawet na codzienną lampkę wina. To było i jest takie niesamowite. Wcześniej zawsze miałam ochotę wypić. Nie kończyło się nigdy na jednej szklance wina czy butelce piwa. A tu nagle odzyskałam wolność po 20 latach. Czułam radość i, co ciekawe, że pomimo najcięższego, najbardziej zajętego czasu w pracy, miałam czas na nowenę pompejańską i codzienną mszę świętą, która dawała mi jakby nowe życie. Znajdowałam też ochotę i czas na adorację Najświętszego Sakramentu. Zachęcam każdego do zawierzenia się naszej Matce. Jej miłość jest niesamowita. Nauczyła mnie różańca. Teraz staram się odmawiać chociaż jedną część codziennie i kiedy tego nie zrobię, to mam uczucie, jakbym źle przeżyła dzień, że czegoś ważnego nie zrobiłam. Najświętsza Panna teraz prowadzi mnie, ucząc łagodności, dobroci dla siebie i innych i miłości. Dziękuję, moja mateczko. Już wiem, że nigdy nie będę sama. Kocham Cię, Maryjo. Dodawaj mi odwagi do kroczenia właściwą drogą, drogą do Twego Syna. Barbara.